Siema, siema, z pozycji podbródka, notabene z bardzo atrakcyjnej strony. I dzisiaj powiem o ważnym społecznie zagadnieniu, jakim jest to, jak sprawić, aby alternatywka usiadła ci na twarzy. Cześć! Nagrywam filmik o bardzo ważnym społecznie zagadnieniu, a ty mi wyglądasz na ekspertkę, to mówię, podejdę, poznam. Słuchaj, generalnie sprawa jest taka.
Tak?
Jak sprawić, aby alternatywka usiadła na twarzy?
Zawołać Olgę z Top Model.
Olgę z Top Model?
Tak.
Kurczę, nie znam jej, ale skoro tak mówisz, to musi tak być.
No.
A kim jest Olga z Top Model?
Olga z Top Model jest osobą, o której wszyscy mówią, że jest alternatywką. Właśnie w Top Model, jest pierwszą alternatywką w Top Model.
Okej.
No. I tak mi się skojarzyło.
Alternatywka w Top Model.
Tak, i wszyscy jej piszą, żeby w sumie ona mówi, że żeby usiąść jej na mordzie.
Okej. Okej, więc jestem z ważną tutaj ekspertką i moje pytanie do ciebie, jak sprawić, aby alternatywka usiadła na twarzy? Możesz mówić.
Uważam, że alternatywki są bardzo atencyjne i one doceniają, kiedy ktoś w końcu da im tą atencję, więc po prostu trzeba je atencjować, dużo uwagi im poświęcać, puszczać alternatywną muzykę.
Tak. Tak. Jaka to jest muzyka? Znam tylko Lil Peepa.
Lil Peep na przykład.
To się liczy, tak? A mogą być koncerty na żywo Lil Peepa, czy nie?
Tak.
Też?
Może być Arctic Monkeys na przykład.
Okej. Okej.
Jeśli jest taka bardziej rockowa, to może no nie wiem, jakieś Nirvana czy coś takiego.
Nirvana, tak, to jest zdecydowanie muzyka alternatywek.
Myślę, że ona się wtedy wczuje w to. Dasz jej atencję, ona porozmawia z tobą o swoich problemach życiowych, że ma depresję.
Ona ma dużo problemów, to będzie gadać bez końca.
Tak, tak, ale w końcu otworzy się przed tobą i się w tobie zakocha.
Tak?
I
I usiądzie mi wtedy na twarzy.
tak.
Genialne. To bardzo ci dziękuję za pomoc.
Możecie jeszcze <laughs> możecie jeszcze jej zaproponować, żeby na przykład brać razem narkotyki i to wtedy już się w ogóle
Uścisk dłoni prezesa. Dobra. Tak? A nie, alternatywki nie biorą narkotyków.
Jak to nie?
Nie, co ty. Pierwsza sprawa, zapomnij o czymś takim jak alternatywka. Czegoś takiego nie ma, coś takiego nie istnieje. Zapomnij o tym, wyrzuć to ze swojej głowy. Nie ma znaczenia, jak laska się ubiera, jakiej muzyki słucha, jakie ma zainteresowania. To nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, że kilka lat temu WHO przeprowadzało badania na 42 krajach i Polska była na pierwszym miejscu. Super! Tylko że na pierwszym miejscu wśród zaniżonej samooceny u nastolatek. I co nam to mówi? Ano mówi nam to to, że podchodząc do typiarki na ulicy albo poznając ją przez Tindera, czy przez znajomych, czy w klubie, czy jakkolwiek inaczej, Jest duże prawdopodobieństwo na to, że ta laska ma zaniżone poczucie własnej wartości. No i teraz pytanie, czy chcesz się w to bawić? Ja na przykład jestem na nie, no bo po co mi taka osoba w moim życiu? Ale są goście, którzy lubią jednorazowe przygody, są goście, którym niska samoocena u laski nie przeszkadza, bo mają na przykład zawyżoną samoocenę, są tacy despotyczni, potrafią zbyt mocno nawet przewodzić i nie dopuszczają laski do głosu i tak dalej. I tego typu laski są takim naturalnym partnerem dla nich. Oni się bardzo dobrze z takimi laskami dopasują i zarówno oni, jak i one będą względnie szczęśliwe w takiej relacji, więc czemu nie? Więc przede wszystkim, żeby taki temat ogarniać, będziesz potrzebował tutaj stworzyć trzy rzeczy. Komfort, bezpieczeństwo i więź. Oczywiście są to takie mega efemeryczne pojęcia, bo ktoś to może nazwać wszystko raportem, ktoś inny nazwie wszystko budowaniem interakcji i nie będzie się skupiał na dalszym rozpisywaniu, więc teorii jest wiele. Staraj się nie przywiązywać do tego, co mówię, tylko raczej spróbuj odczuć to, co mówię. Mam nadzieję, że to jest względnie zrozumiałe, ale przejdę do rzeczy. Więc komfort możesz budować na różne sposoby. Najłatwiej jest po prostu dać do zrozumienia tej osobie, że jesteś empatyczny, rozumiesz jej położenie. Bo jeżeli to jest na przykład takie podejście na betona gdzieś na ulicy, no to typiarka, która jest wystraszona i na ogół boi się własnego cienia, będzie bała się też tego, że do niej podszedłeś, więc mówisz, jeżeli widzisz, że jest wystraszona, nie, nie, spoko, po prostu chciałem cię poznać, wiem, że to może być jakieś dziwne czy coś, nie, ale spoko, nie, jak nie chcesz rozmawiać, to mogę sobie pójść, ale du, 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 nie? I dajesz po prostu lasce do zrozumienia, że nie jesteś jakimś natrętem, tylko po prostu chcesz z nią pogadać, chcesz ją normalnie poznać, nie? I to już zbuduje trochę komfortu, trochę bezpieczeństwa i już będzie na plus. Kolejna sprawa to możesz kalibrować też mową ciała, czyli na przykład jeżeli podbijasz i tu już jest tak naprawdę nieistotne gdzie, czy to klub, czy ulica, może w sytuacjach, gdzie poznajecie się między znajomymi, to jest trochę inaczej, ale czy to klub, czy ulica, warto kalibrować też mową ciała, czyli podbijasz, widzisz, że laska jest przestraszona, okej, robisz krok w tył, widzisz, że jest spokojniej, to sobie gadasz, gadasz, później znowu krok do przodu i nagle kurwa wchodzi, bo już nie jesteś takim, wiesz, całkowicie obcym gościem, który naruszył jej strefę prywatną, nie? Tą strefę taką, tą sferę osobistą. Generalnie dużo kalibru, jeżeli dziewczyna widzi, że nie jesteś jakimś dziwnym typem, a normalnie zachowującym się gościem, to będzie dużo bardziej otwarta na interakcję z tobą. To tak jak z psem, dosłownie. Jeżeli widzisz, że Pies, kiedy chcesz go pogłaskać, daje uszy do tyłu i jakoś krzywo na ciebie patrzy, no to kurwa zabierasz tą rękę, bo prawdopodobnie cię ujebie, nie? Albo gdzieś ucieknie, jeżeli jest płochliwy. Ale jeżeli widzisz, że ten sam pies takich oznaków nie daje, no to normalnie tą rękę wyciągasz, zaczynasz go głaskać. Po prostu obserwujesz, jak ten pies zachowuje się na te twoje poszczególne gesty. I tak samo jest z ludźmi, my też jesteśmy tylko zwierzętami, którzy żyją jakimiś dziwnymi schematami. I po prostu, jeżeli rozumiesz te schematy, wtedy jesteś na prowadzeniu. Ostatnia sprawa to więź. I więź można budować na różne sposoby. Można liczyć na los, że ona naturalnie wyjdzie z rutututu, ale mnie nie interesuje los, nie interesuje mnie szczęście, ani żadna inna loteria. Mnie interesują powtarzalne schematy i mam taki schemat, który można użyć, a mianowicie takie trzy pytania. Stosuję to od jakiegoś czasu i naprawdę dobrze wchodzi. Trzy pytania, które jakoś tam zwięźle wplatasz w konwersację, żeby wiadomo, to nie był wywiad. Du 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 du, du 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 du, du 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 du, nie? Nie, po prostu wplatasz to w konwersację tak, żeby to wszystko wyglądało naturalnie. Pierwsze pytanie, spytaj o jej miasto rodzinne, ale nie tak, żeby ci powiedziała, że tu to robi to, tu, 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 tylko co lubiła w tym mieście, czego nienawidziła, czego się bała, jakie przyjemne, jakie nieprzyjemne sytuacje ją tam spotkały. Żeby mówiła ci po prostu o tym wszystkim w emocjonalny sposób. Czyli pierwsze pytanie, niech opowie o swoim mieście rodzinnym. Drugie pytanie, niech opowie ci o swoich rodzicach. Również w taki bardziej emocjonalny sposób, a nie mój tata jest lekarzem, a moja mama nauczycielką, koniec, dziękuję bardzo. No nie, nie interesuje się nic takiego. Więzi się nie buduje na płaszczyźnie logicznej. No i trzecie pytanie, z jaką ciężką, trudną rzeczą, z jaką traumatyczną przygodą poradziła sobie w ciągu ostatnich 5 lat? Niech ci o tym wszystkim opowie. Tylko oczywiście, jeżeli laska jest zamknięta w sobie, to raczej nie będzie skłonna do opowiadania ci o tym wszystkim w taki sposób, jaki ty byś chciał. Więc co możesz w tej sytuacji zrobić, Sherlocku? No wiesz, co możesz zrobić. Możesz po prostu zacząć mówić o sobie, bo jeżeli ty się otworzysz, to ona prawdopodobnie też to zrobi. Jeżeli zaczniesz opowiadać o sobie w taki sposób, w jaki chciałbyś, żeby ona o sobie opowiedziała, to prawdopodobnie kiedy skończysz i trochę ją tam delikatnie, perswazyjnie przyciśniesz, to też zacznie o sobie w odpowiedni sposób mówić. I w ten sposób po 2-3 godzinach wieczornych z tobą ona nagle zdaje sobie sprawę, że zna cię lepiej niż swoje przyjaciółki.
Wykorzystaj ten mechanizm. I to mniej więcej tyle w tym odcinku. Zapraszam Cię do zadawania pytań w komentarzach, żebym wiedział, co dla Ciebie nagrywać, bo dużo w mojej głowie siedzi, ale nie wszystko chce wyjść tak samo z siebie, więc po prostu napisz pytanie, niech on będzie haczykiem, dzięki któremu wyciągnę to na powierzchnię i stworzę specjalnie dla Ciebie filmik. I oczywiście, jeżeli się filmik podobał, to zapraszam do lajkowania. Jeżeli się nie podobał, to też zapraszam do lajkowania. Nie pogniewam się. I jeżeli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj kanał. Na razie.